Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadłszy na kolana prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło, tak że Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych. A ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto słowo Pańskie. Bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, idź, pokaż się kapłanowi. Złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Pierwsze czytanie wyjaśnia nam, dlaczego na świadectwo i co należy zrobić. Trzecie czytanie Ewangelia mówi o tym, że Jezus przełamuje to, czego wymagało prawo, bo, jak słyszymy, zdjęty litością wyciągnął rękę. Nie tylko trędowaty miał się trzymać z dala, ale nie należało go dotykać. Ta norma sanitarna była wręcz normą religijną. W tę niedzielę zazwyczaj, drugą, szóstą niedzielę w roku liturgicznym czytań B, który mamy, mówi się wiele o trądzie, bo nie mamy do czynienia na co dzień z tą zarazą, z tą chorobą. Tłumaczy się sposób postępowania, bo wydaje nam się, że na co dzień nie mamy do czynienia z zarazą. A tu się okazuje, że inaczej odczytujemy dzisiejsze słowo w perspektywie tego, z czym mamy do czynienia rok, prawie rok, czy nawet przeszło rok. Tak zwana pandemia, czyli mówiąc po polsku, światowa zaraza.
Trąd był nie do uleczenia. Mówi się, że są już lekarstwa, nawet na wczesne stadia, ale są zbyt drogie. Tak czy inaczej, trąd jest dziś do uleczenia, podobno w pierwszej fazie za około $20 i co z tego? Wielu ludzi choruje. I wielu ludzi umiera nadal, choć musimy jechać w inną strefę klimatyczną, żeby spotkać tych ludzi. Ale w perspektywie tego, z czym mamy do czynienia, naszego doświadczenia, nie musimy chyba teraz tłumaczyć historii dotyczących trądu, bo bardzo łatwo zauważyć, że zaraza jest także pewną postacią, pewną alegorią. Ta zaraza zewnętrzna może się wydawać, pojawia się od czasu do czasu. Czasami jest ona lokalna, ale zawsze niebezpieczna, bo tam mają się trzymać z daleka po to, żeby się nie rozprzestrzeniała. Można żyć z zarazą. Trzeba jakoś nauczyć się żyć z zarazą. Tak samo, kiedy jest to zaraza światowa. Trzeba się uczyć żyć jakoś z zarazą. Komuś się może wydawać, że to za chwilę przeminie, ale to, o czym słyszymy dzisiaj, że zaraza jest zawsze jakaś. Tak jak wojna jest zawsze jakaś w jakiejś części świata. Nie szukamy zarazy, tak jak nie szukamy wojny. Ale to, czego nas uczy dzisiejsze słowo i do czego nas wzywa dzisiejsze słowo, to jest realizm. Trzeba realistycznie podchodzić do rzeczywistości nas otaczającej. Tego oczekuje od nas Bóg, który jest Stwórcą i podtrzymuje cały świat w istnieniu swoim słowem. Gdyby przestał chcieć, świat przestałby istnieć. A On podtrzymuje cały czas istnieniu swoim słowem. Bóg, który stworzył świat i powiedział każdego dnia, ale i szóstego dnia w szczególności, wszystko, co stworzył, jest dobre. Trąd, COVID, morowe powietrze, cholera, tyfus, dżuma, coś się zawsze pojawia. Zawsze się może pojawić. I co, koniec świata wtedy? Trzeba żyć. Dla kogoś, kto dowiaduje się o śmiertelnej chorobie, można powiedzieć, to wyrok śmierci. Ale on nie następuje od razu. Trzeba żyć. I jak ustosunkuję się, jak będę żył dalej z tą chorobą, to trzeba sobie rozważyć. Na ten temat trzeba pomyśleć. Trzeba przeprowadzić medytację. A co gdyby mnie dotknęła taka choroba? Jaki byłby mój następny ruch? Jakie byłyby moje myśli? Czy miałbym pretensje do świata, do Pana Boga? Do czego? Co bym zaczął robić? Rozpaczliwie szukać jakiegoś sposobu, żeby uratować. Ale co uratować? No dobrze, jeżeli jest to alegoria, w takim razie przenieśmy to na stronę duchową.
Ducha, czy wreszcie duszy? Jaka zaraza może dotykać ducha? Jaka zaraza może dotykać duszy? Mówimy o chorobach fizycznych, trąd zabijających. Wiemy, że choroby psychiczne też bywają śmiertelne. Bywają bardziej bolesne niż choroby fizyczne. A jeżeli tak, w tych różnych sferach życia fizycznym i ducha dostrzegamy, zauważamy zarazy rozprzestrzeniające się, to jakie są zarazy dotyczące duszy? Jezus mówi, nic nikomu nie mów, ale idź, pokaż się kapłanom na świadectwo dla nich. Dlaczego pokaż się kapłanom? Drugie czytanie próbuje nam to tłumaczyć. Czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, moglibyśmy sobie dodać w tym kontekście, czy chorujecie, czy żyjecie w czasach zarazy światowej, czy tylko lokalnej, zarazy fizycznej, zarazy ducha, czy zarazy duszy. Wszystko, co robicie, czyńcie na chwałę Bożą. Nie bądźcie jednak zgorszeniem ani dla Żydów, ani dla Greków, ani dla Kościoła Bożego. Nieraz się wydaje, że jak człowiek wie, albo wydaje mu się, że wie, zdaje mu się, że wie, jest przekonany do tego, co jest jego poglądem, to jest zwolniony. Wiedza daje mu jakiś wyższy stopień. Z tym chrześcijaństwo miało od początku problem, bo pojawiła się gnoza. I wielu odchodziło do gnozy. Posiądę pewną wiedzę i jestem lepszy od innych, bo wiem więcej. To czasami się zdarza na początku studiów. Nie bądźcie zgorszeniem dla nikogo. Nie bądźcie zgorszeniem dla nikogo. Od takich prostych przykładów typu tego, że oni mieszkają razem i mówią, że absolutnie żyją w czystości, tylko że kto im uwierzy? Spowiednik na pewno, ale koleżanki, koledzy? Ale dla nas nieważne jest zgorszenie. Co sobie pomyślą inni? Ważne jest, jakie świadectwo dajemy naszym życiem. Od tego prostego przykładu, typowego, zaczynając, poprzez to dużo bardziej subtelne, to, że wiem więcej, albo wydaje mi się, że wiem więcej, nie zwalnia mnie. I zobaczmy, co dzieje się w tej Ewangelii dzisiejszej. Jezus mówi, nikomu nic nie mów. Można powiedzieć, nie wytrzymał, to takie ludzkie. No dobrze, ale jak się nie wytrzyma, to można wszystko stracić. Co z tego, że wygrasz 1 000 000 złotych, 10 milionów złotych w loterii? Ludzie, którzy wygrali bardzo wiele, żalą się, że pochwalili się innym i potem przyszli do nich wszyscy i chcieli od nich, żeby się od razu natychmiast tym dzielili. Dzielić się trzeba.
I stracili to, co wygrali. Prędzej czy później stracili to, co wygrali. Może trzeba chwilę się powstrzymać. Tego uczy nas świat. Trochę milczeć. Milczenie jest złotem. A to takie ludzkie podzielić się. No może trzeba chwilkę panować nad sobą. A przede wszystkim, a tu nie chodzi o to. Tu nie chodzi o taką wygraną. Tu chodzi o to, że Jezus mówi: milcz, milcz i pokaż się kapłanowi. Wypełnij to, co należy do prawa. Jezus, który podlegał prawu od samego początku. Od obrzezania, przez pójście w pielgrzymce, poprzez to, że nie chciał siać żadnego zgorszenia, a wiedział więcej i jest Bogiem. Idź, pokaż się kapłanom. To byłoby świadectwo. A on nie wytrzymał. I co? I czym to się kończy? Tym, że Jezus musi uciekać, oddalić się, odsunąć się, bo nie może swobodnie działać. A nie chodzi o to, żeby wszystkich uzdrowił trędowatych. Bo nawet jak uzdrowił 10, to wiemy, że tylko jeden wrócił i trochę zaczął rozumieć, albo próbował rozumieć, albo po ludzku się zachował, poszedł podziękować i potem mógł się dowiedzieć czegoś więcej. A to jest tylko początek, to jest pewien obraz. Jezusowi nie chodzi o to, żeby uzdrowić wszystkich trędowatych i by nie było trądu na świecie. Ale chodzi o to, aby człowiek rozpoznał zadanie, które ma i żeby to zadanie podjął. A to zadanie jest zawsze w posłuszeństwie Bogu. I to przede wszystkim pokazuje Jezus. Zaczniemy za chwilę przygotowania do Wielkiego Postu, do Wielkanocy, przez Wielki Post, zastanawiając się i medytując nad wydarzeniami zbawczymi. Zbawienie nam przyniosło posłuszeństwo Jezusa woli Ojca. I jesteśmy wezwani do posłuszeństwa. Jak się na ślubie powie w kazaniu o posłuszeństwie, to jest absolutna cisza wtedy. Posłuszeństwo tutaj w jednym przypadku, żeby w ogóle droga jakaś się otworzyła dalej. Żeby człowiek pozwolił Bogu działać, żeby można było to, co odczytuje, realizować. I to jest różnica, moi drodzy, między zadaniem a projektem. Projekt jest modnym słowem jeszcze nadal. Był taki czas, kiedy w ogóle był super modnym słowem, wszystko było projektem. Zupełnie inny sposób patrzenia na rzeczywistość. Bo projekt jest kreacją, ale pochodzącą od tego, kto go wymyśla i kto go tworzy i kto go ma realizować. Podczas gdy zadanie to jest pewna misja, której czasami pochodzenia nie znamy lub musimy ją dopiero odczytać. To pochodzenie musimy odczytać dopiero i tę misję zrozumieć. W zadaniu muszę się pytać, czy jestem w stanie, jestem gotów w stanie, siły na zamiary, Czy jestem gotów stanąć na wysokości zadania, czy też nie? Projekt człowiek wymyśla dla siebie do realizacji. Wreszcie zadanie wymaga naszego wysiłku, tego, żebyśmy je podjęli i żebyśmy byli w tym zadaniu wierni, a także posłuszni temu zadaniu. Ale siebie odnajdujemy w realizacji tego zadania. Tu jest tylko początek. Jezus mówi, nikomu nic nie mów. A potem mówi na koniec apostołom, kto mnie miłuje, wypełnia przykazania, moje przykazania. To jest nasze zadanie. Odnajdując powołanie, odnajdując, spotykając, będąc skonfrontowanym z pewną sytuacją, taką czy inną, jesteśmy chyba po sesji, czy w trakcie sesji, zależy gdzie, w którym momencie jesteśmy, jak jest ułożony kalendarz roku akademickiego. Mamy różne zadania, które trwają semestr. Czasami niektórzy myślą, że trwają tylko w czasie sesji. To nie są nasze projekty, próbujemy je odczytywać. Pojawiają się kolejne kryzysy, które też są dla nas zadaniem. I próbujemy odczytywać naszą rolę i to nasze powołanie w tym małym miejscu, w tym konkretnym miejscu, wobec konkretnej sytuacji. Dziś wracam do tego z pełnym realizmem. A realizm dotyczy także tego, żeby nie być zgorszeniem ani dla Greków, ani dla Żydów, ani dla Kościoła Bożego. A więc dla tych, którzy są z nami, aby rozumieli, co podejmujemy, a także dla tych, którzy są na zewnątrz. Potrzebna jest tu roztropność i właśnie realizm. I to jest zadanie, żeby odczytać dzisiejsze słowo, a teraz przełożyć sobie na nasze własne życie. Pytanie o zarazę. Nie mówmy, że chodzi tylko o tę światową, o której mówi się bez przerwy od roku. Moje zadania, moje powołanie, a jeszcze bardziej moje posłuszeństwo i moją wierność Jezusowi Chrystusowi. Różnie jest z tą naszą wiernością, ale wyznanie wiary jest także taką modlitwą i deklaracją i przypomnieniem sobie, Kościołowi, ale także Grekom i Żydom i wszystkim, którzy są na zewnątrz. Co otrzymaliśmy, z kim jesteśmy związani i jakie jest nasze przymierze. Złóżmy wyznanie wiary. Wierzę w jednego